Witam, witam, 6 lutego, poniedziałek. Nowy tydzień. Garaż otwarty. Patrzcie, co się dzieje. <laughs>
Co ty to będziesz pokazywał?
Co?
No, w tych gównach.
Zgięte?
No.
Jak tu rureczkę damy, to się nie wyprostuje? Się nie nadda?
100 lat chodziło, było dobre.
Jak to będziemy prostować? No ja wam pokażę, bo chciałem podłączyć akumulator w tym nowym New Hollandzie. I myślałem, że go wyciągnę. Popatrzę co i jak. I wtedy ładnie podłączę, przejrzę. Ale powiem wam, że kurczę, uchyliłem tutaj te drzwiczki. A tu syf. Syf jak 150. Gdzieś chyba te śrubki dwie odkręca, zdejmuję i chyba się wysunie. Zaraz zobaczymy, czy was nie kłamie. Czekaj! Będziemy naprawiać. O kurde! <laughs> To jeszcze naogląda się ruskiego kołchozu. <laughs> Pod żebro dziurę. Co? Pyknąć ci? Geometria 3D. Nie?
No.
A, ciepło to nawet.
Patrzcie, jak się robi.
To się nadda. Później to zahartujemy. Kurwa. Do jakiego koloru grzejesz?
Plastyczności. 710 stopni.
710? Dobra. To jeszcze troszkę.
690.
<laughs> Nic. Bo zaraz wrzucisz.
Ty, bo to się... Właśnie.
A dobra,
<laughs> Ja tu czuję, że my zaraz tego koła nie nałożymy tej piasku. <laughs>
no bo założymy, bo to ja to nakręcę niepotrzebnie.
Tak jest trochę to końcówka tak tamtędy do ciebie. Musimy do przodu, w drugą właśnie. Samą końcóweczkę. No popatrz od góry, od góry popatrz.
Tak, bo to ja niepotrzebnie nakręciłem to. Zaczekaj.
Go posikać już po tym, czy jeszcze nie?
Ja nie wiem, to tylko w sielskim swaszczyku polewają tym. Ja to niepotrzebnie, bo to przeszła siła przez ten.
Ty... Palcami. Ty już chyba palcami pójdę.
Ja tylko poluzuję. Weźmiesz to palcami pojedziesz.
Ja mam rękawice, to by mi się nic nie stało.
No te twoje są najlepsze właśnie.
No, gumowe.
Termiczne. Ale popatrz tak z dołu, że to jeszcze powinno pójść.
No tak. Mi się wydaje, że jest dobrze. Ja bym to próbował. Po prostu najwyżej z górki nie będzie trzeba podstawiać pod koło. <laughs>
Nie, to jeszcze w przód powinno chyba.
Ale co w przód?
Czekaj, ja może młotek. Tu ja mam młotek.
Mi się wydaje, że to całe powinno pójść do tyłu.
Tu, ta część. W tą stronę.
Tak, do tyłu, a wtedy najwyżej ten dzyndzel na końcu do przodu.
Nie. Jeszcze raz tego ognia.
Kurde. Jasno, aż w oczach ciemno się zrobi. Bo sznurówek sobie, żebyś nie popalił. No ja próbowałem wejść akumulator, są zamarznięty. Także na razie operacja wstrzymana. Chyba że palnikiem podgrzejemy. O! <laughs> Rurka, młotek. No?
O, dobrze będzie.
Coś tam poszło. Ej, bo lewarek kurde spadł.
Dobra.
Lepiej nie trzeba.
No, będzie pan zadowolony.
Ale to musimy poczekać, aż to ostygnie, żeby nałożyć.
Teraz możemy pojechać twoją robotę nagrać. <laughs>
Ale akumulator jest przymarznięty, to najwyżej tą drugą.
Tam będzie imbus.
To co, przyjechać nim pod wiatę z przodu, czy nie?
Co?
Przyjechać nim do przodu, czy do tyłu będziemy chodzić?
Nie, przejedź do przodu. Pod wiatę wjedzie.
Zgaszę światło. No a ty właśnie chcę zajechać do przodu, bo będziemy, tak wam mówiłem ostatnio, sprawdzać, czy ten akumulator, hydroakumulator od miękkiej osi jest dobry, czy jest zły. Ale zaraz zobaczymy, czy on odpali. Bo nie ukrywam, troszkę tu stał. Pod dachem. <clears throat> Zobaczymy New Holland. O kurde, co to się zawija? Nie chcę zawijać? Matko, to niech będzie rozwinięte. O! Akumulatorek świeci. <clears throat> Dobra. Uwaga, uwaga. O, kurde. Dobra. 10,4 nie zapalę. Muszę iść po akumulator. Tfu, po prostownik. Dobra. Ja, bo troszkę mroziło ostatnimi czasy. A ten pracownik ma takie gówniane kółka. Z nim się troszkę źle jedzie. No ale nic, dobra. Tamtego nowego nie podłączyłem. To akurat podłączę tego i chyba zrobimy to z tyłu. Musimy go opuścić. Tam takim imbusikiem podobnie jak poluzuje się opuści. Wykręcimy hydroakumulator. Wtedy przypinamy urządzonko takie. Pokazuje nam ciśnienie. Jak jest dobre, to jest ok. Jak jest złe, to jest źle. Dobra, podłączyłem. Chciałem przyjechać z prostowniczkiem. Przedłużacz. Taki długi się nie powinno dawać ogólnie przedłużaczy. No jakiś strasznie długi nie jest, ale dobra, jest. Musimy chwilę poczekać, aż się troszkę wzbudzi akumulatorek. O. Tędy podłączyłem, nie bezpośrednio do akumulatora, bo tutaj też można. W tamtym chciałem wyciągnąć akumulator, bo dalej chcę wyciągnąć. Bo tam muszę przewody jeszcze sprawdzić przy okazji. No, idzie do góry. Dobra, na jedyneczkę nie będę.
Idzie? Idzie. Idzie prąd. Dobra, na razie na jedyneczce, później damy dwójeczkę. <clears throat> No tu musimy najpierw imbusik odkręcić, ale najpierw musimy schodki poluzować, te dwie dziurki. A jakby ktoś pytał, nie działają, bo nam się sprężarka zepsuła. Ale są. Odkręcamy, pochylimy i wtedy będziemy mieli lepszy dostęp tutaj do tego hydroakumulatora. Tato chyba poszedł po te trzynastki. Szedł to mówi, idę koło 16 tysięcy naszych. I jednak policzył 16. Teraz będziemy mieli taniej. Ale mówię, nie ma co tak liczyć. Co to? Parę w tą, parę w tą. Co? Co ty na telefonie?
Bo i zapad dostał.
Od Michała?
Narada.
Dobra, czepiliśmy schodki. No od razu zdjęliśmy tą osłonę, żeby zobaczyć, jak akumulator wygląda. No tak o. <laughs> Nie no, później mu to zobaczymy tam do środka może. Oczyścimy trochę. Ale prawdopodobnie, żeby go opuścić, bo tam jest podniesione, możemy też tutaj ten imbusik. O tutaj. On jest z zewnątrz zabezpieczony, że go dalej nie wykręcimy. Go luzujemy. On się wtedy opuszcza. I wtedy odkręcamy ten hydroakumulator. A potem tutaj tyle. Z tyłu. Tylko tatik poszedł po... Masz wódę? Serwis. Żmijka na razie.
W bajzlu chociaż nie pokażę.
Nie. Bajzlu? Nie ma tam z drugiej strony, patrzyłem. Tam jest tylko taki duży jak od... Żeby całkiem wykręcić.
I tylko to jest.
Tylko to.
Na pewno.
Na 100%.
Trzeba było do Grzegorza jeszcze zadzwonić i zdjęcie pstryknąć.
Dzisiaj jest zajęty. Tym długim i masz tutaj kluczyk. Możesz założyć i delikatnie spróbować go i tam, bo tą drugą stronę poszło? Nie, tak akurat nie pójdzie, bo jest... O, musisz tą drugą stronę.
Coś rozkręci, coś palniej. Dopiero nie pojedziemy do roku. Może to nie to.
To jeszcze, bo to musisz wykręcić aż do tego chyba, z tego co zrozumiałem.
Do tego zabezpieczenia.
A coś mi się nie widzi.
Cześć, witam, 13 lutego, poniedziałek. I co? Teraz wam coś powiem. Sprawdzimy, ile mały ma na motogodzin, bo ktoś tam się mnie pytał. Zaraz w sumie też odpiszę jeszcze. 4009. 4009 motogodzin. Widzicie, akumulator słaby, to nie będę go grzał dalej. Ale jeszcze raz sprawdzimy. Gdzie to? Widzicie, 4009. No i co? Co wam powiem? Że aha, tu używamy sprzęgła tego, czy tutaj w tym guziku, co jest z tyłu. No to podczas jazdy, znaczy przy ruszaniu to wiadomo, tego używamy. Jak coś tam cofnąć, podjechać, zaczepić, żeby tam pomalutku. W polu no to możemy używać tego bez sprzęgła. A po drodze, jeżeli się rozpędzamy, to raczej z tego guzika korzystamy. Mamy tutaj ustawione, bo tu się czas ustawia, jaka ma być czułość. To mam ustawione, żeby najszybciej działało. No i po prostu nawet to działa tak, że daję w drugi bieg i jeszcze w momencie, zanim dam drugi bieg, to już puszczam ten guzik. I też tak jak z przyczepą, to dajmy na to, jadę na dwójce na zającu, chcę dać trójkę. Przy przerzucaniu daję żółwia, puszczam guzik. Znaczy trójkę wrzucam i mam trójkę na żółwiu. I później zając, i czwóra tak samo. I ogień pod górę. No taka ciekawostka, tyle z ciekawostek. Co wam powiem ciekawego? Akumulator się rozmroził. <laughs> Próbowałem, patrzcie. Już wychodzi. Muszę teraz kable wyczyścić, wyciągnąć go. Chyba go całkiem wyciągnę na ziemię. Obczyszczę, podładuję. Później posprawdzam tę izolację. W tamtym starym New Hollandzie powiem wam, że te śrubki, co tam było, żeby poluzować, odkręcić, no to nie opadł. Próbowałem jeszcze tam przy tych cewkach jedną, drugą, no to dopiero opadł, ale to jest chyba z 20 minut. Po 20 minutach dopiero się opuścił. Czyli coś tam się przy tej cewce widocznie blokuje. No i nie wiem, daliśmy do serwisu. Mam tam zobaczyć, posprawdzać i jeżeli się sprawdzi ten scenariusz, <laughs> że będzie jednak ten blok do wymiany, no to około chyba 20 koła kosztuje ten blok bez hydroakumulatora. I kwestii? No, chyba będziemy musieli, no zobaczymy, a pewnie będziemy musieli to zrobić. Kurde, patrzcie, skrzyneczka na ziemię. Patrzcie jak masakra. Co to jest? Tak nasypało. Tył. Tamtędy chyba gdzie kable wchodzą. Nie wiem. Masakra. Górą tutaj.
Nawaliło ziemię jak 150. Nie, Kostek? Masakra. Musimy to wygarnąć. Klin wyjmiemy. No i tutaj ten kabel. Musimy sprawdzić. I ten kabel muszę odkręcić tam. I pod tamtą opaską tam dalej. Termokurczliwą. Prawdopodobnie będzie rozdupcone. A co to kurde leży? Już coś kurde zepsuła. Kureczek od czegoś. Zaraz zobaczymy, dobra. Wywalam tutaj to stąd. Dobra, wyjąłem, opłukałem. Wyczyściłem go. Posprawdzałem tutaj, czy jest płyn, znaczy, czy nie trzeba uzupełnić wodą. No, wszystko się zgadza. Taki jest oryginalny akumulator. 12 V, 140 Ah, 800 A. Czy to jest jakiś firmowy? Ciężko powiedzieć, bo nic nie widać. To jest tak zatopione, pod spodem widać te tak zatopione, jakby to, nie wiem, w Indiach chyba robili. Niech się podładuje. A ja tutaj wygarnę teraz tą ziemię. Nie wiem, pokazywałem, co tutaj w środku jest syfu. Wygarnę, poczyszczę. I wtedy może spróbuję odkręcić ten kabel prądowy. Dobra, idę po jakąś szpachelkę. Wiecie, w sumie dużo nie ma. Miotełkę małą wezmę. Zaraz to zrobimy. Na razie na jedyneczkę podłączyłem. Później damy dwójeczkę, to wiecie, za dużej różnicy nie może być. O. Prostowniczkę jesteśmy zadowoleni. Deka Class 5000. Spoko, ma też funkcję start. Staram się tego raczej nie używać, bo wiecie, jak to działa na akumulator. Ultra słabo. Ale jeśli jest taka potrzeba, to wiecie. Pyk. Działa. Dobra, proszę Państwa. Wracamy. Mamy dwójeczkę. Drugi bieg. Ja się chwilę poładuję, później wyłączę, żeby nie zapomnieć i jutro znowu podłączymy. Co tutaj zaobserwowałem, że bo mniej więcej, patrzcie ile ziemi. Mniej więcej tu wygarnąłem, to jeszcze to znaczy mniej więcej. Tu z góry, nie wiem gdzie to tam się będę musiał zajrzeć. Którędy to się tam sypie te błoto. Tu przodem chyba, to będzie trzeba coś no mniejsza. W każdym razie ten kabel idzie tutaj najpierw do odłączenia. Pokażę wam tak może, gdzie to się przyczepi.
Kurde. Ten kabel idzie do góry tutaj do odłącznika. Będę musiał ten odłącznik odczepić. I z odłącznika idzie później dalej tam do tego. Tam na koniec. Do tego czerwonego. No i będę musiał te dwa chyba odkręcić i sprawdzić. No, tak mi się wydaje. Tak zrobię. Jutro to zrobię. Dzisiaj to wystarczy. Będę musiał popatrzeć, bo coś tego klina nie mogę wyjąć. Kurde, sorry. A nie wiem, czy to się go... Kurde, i blokuje. I nie pamiętam, bo w kombajnie wiem, że się go wciskało chyba, znaczy w kombajnie gdzieś to było, że się jeszcze go wciskało, żeby wyszedł. Tego zrobić tutaj nie mogę, nie wiem, czy to blokuje tutaj ta trytytka, co tutaj jest stawiana, nie wiem. Jutro to zbadam. Na razie to wsunę. I co jeszcze? Taka zmiana planów będzie, że chyba to poszczepiamy, poskręcamy. Zobaczę, czy to jest tam wszystko fajnie pozaciskane. Jak będzie ok, to zaizoluję. A może tymi opaskami termokurczliwymi też to zrobię, żeby było profesjonalnie. No i zaczepimy go, przesmaruję go całego. I zaczepimy go do rozsiewacza. Bo on jest z nawigacji, mamy po zbożach nie jeżdżone, po pszenicach, nie ma ścieżek. Po jęczmieniu, tym jarym, co mamy posiane, też nie ma ścieżek. Zresztą zobaczymy, jak ten jęczmień jary po tym tygodniu, co był, bo wcześniej był śnieg, jak były mrozy. A ostatnio wam powiem, że z wtorku na środę było minus 12,5 u nas i bez śniegu. Wiaterek, także nie wiem. Z środy na czwartek też był taki mrozik, chyba nie wiem, minus 8, minus 10. Więc nie wiem. Sprawdzimy, czy to będzie coś jeszcze z tego jęczmienia. Na razie jeszcze zielony, ale jak długo, nie wiadomo. No i co? Kornkali mamy, był rozładowany już kiedyś. Zamówiliśmy jeszcze Zaksan, samochód po 2800 i Kizert. Znaczy Kizert. Odpowiednik Kizerytu po 1770. To będzie w tym tygodniu powinien przyjechać i Zaksan, i ten Kizeryt. Jeszcze z fosforanem czekamy, nie wiemy kiedy będzie, bo musimy chyba 7 ton domówić. No i tyle. Ciekawostek. A i jeszcze wam powiem, że... A idę tam zamknąć od razu. Dzisiaj z tatą robiliśmy śród dla kurek, paszę. Tam wyjadł, jeszcze tato dla dziadka troszkę zawiózł. Powoziliśmy tam. Powoziłem, wody naniosłem, pszeniczki naniosłem, kukurydzę naniosłem. Także jest tam wszystko w porządku. Tyle zamykam.
Nie wiem, może dzisiaj to wrzucę, jutro, we wtorek. Jak to zobaczycie, to będzie sukces. Chociaż ciężko kurde będzie, ale zobaczymy. Także trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce. Na bieżąco teraz. Teraz niedługo się robota już zaczyna na 150. Także adios.